Ale ruszajcie się troszkę, dzieciaczki, bo wam będzie zimno. Przytupujemy. Hop, hop, hop. Głośno tupiemy. Tupiemy nóżkami. Wszyscy tupią nóżkami. O, żeby mnie zgnieść, no pewnie. O, ho, ho, ale wesolutko. Możemy wywoływać, proszę bardzo, proszę bardzo. No taka odważna była, proszę.
Ale ja nie umiem ani mówić, ani śpiewać Święty Mikołaju i w ogóle to byłam niegrzeczna.
Podejrzewałem właśnie.
Ale teraz naprawię swoje błędy. Będziemy wszyscy pięknie tańczyć. Przy, mamy jakąś tam żywszą muzyczkę, może Jingle Bells? Mamy Pada śnieg? Lub coś żywszego. Jeśli nasi kochani panowie tam mają, to bardzo prosimy. I po tej piosence komisyjnie Święty Mikołaju odpalimy miejską choinkę w imieniu Ośrodka Kultury, pana burmistrza, mieszkańców, wszystkich nas tutaj, którzy mieszkamy w tym naszym Jastrowiu. Żebyśmy mieli fajny czas przedświąteczny, żebyśmy szukali wartości niematerialnych w sklepach, tylko wśród najbliższych.
A teraz wszyscy. Ho, ho, ho! Ho, ho, ho! Bardzo pięknie. To co? Mamy muzyczkę? I tańczymy! I w kółeczko! Wszyscy do fontanny. Ustawcie się tak, żebyście... Tak, żeby... Dobrze, ale ustawię wszystkich. Tak, żebyście mnie widzieli. Wejdźcie do fontanny. Wszyscy, wszyscy! Wszystkie dzieciaki, Mikołaje, wszyscy do fontanny. Nie zawsze można wejść do fontanny, latem będzie, latem się to nie uda. Więc jedyna okazja, wejść do fontanny z suchą nogą. Dobra, a teraz się odwróćcie w moją stronę. Odwróćcie się w moją stronę. Mniejsze dzieciaki do przodu, a te duże dzieciaki do tyłu. Tak. Te duże Mikołaje, moje pomocnice, do tyłu. Dobrze, dobrze. I ja też dojdę do tyłu.
O, tu podobno ktoś wlazł do fontanny latem. O nie, dobrze, nóżki zmokły i potem katar był. No ja też wejdę do fontanny teraz.
Wszyscy rączki w górę, podniesiemy lewo zapalacz.
Dobrze, dobrze, o.
Ho, ho, ho!
Ho, ho, ho! Rączki do góry! Ho, ho, ho! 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 Uwaga, choinka się zapala! Wszyscy rączki w górę, rączki w górę! Zobaczcie, jak pięknie choinka się zapala! Brawo, zapaliła się! Brawo! Całe święta będzie się palić teraz choinka! Pamiętajcie, że to wy ją odpalaliście dzięki waszej energii. Została odpalona choinka, tak? Dzięki tobie i tobie, i Mikołajom, i wszystkim tu zgromadzonym odpaliła się choinka i będzie się palić przez całe święta. Także jak będziecie przechodzić, pamiętajcie o choince, że to wy ją odpalaliście, nie kto inny. Uwaga i teraz trzy, cztery, ho, ho, ho! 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 Brawo dla wszystkich!